Dobry, kolejne wyprawy, kolejne znaleziska. Tym razem sklep na L duży. Mieli tam zestaw piwa, jeden na tej wyprawie. Zwycięski Milk Stout i zwycięskie Session I P A I P A. Niech świat pozna Twoje piwo, zwycięski zestaw, dwa razy piwo, szklanka podkładki i receptury na piwo. Tego jestem ciekaw w sumie. Gdzie te receptury jakie będą? Przy degustacji stoutów, bitterów oraz I P K. Takie szkło i dwie podkładki. No nic, patrzymy, co jest w środku. Są dwie podkładki z reklamą sklepu na L. Papier powyginany i cieniutki. Niech świat pozna Twoje piwo. Podkładki troszkę liche. Szkło ładniutkie. Odstawimy tutaj. Odstawię tutaj. I mamy tak. Zwycięski Milk Stout Tomasza Korczaka. cztery i pół procent alkoholu, ekstrakt czternaście B L G. Zwycięski Milk Stout uwarzony w browarze Pinta według inspiracji Tomasza Korczaka. A drugie piwo Session I P A, alkohol cztery przecinek dziewięć procent objętości, ekstrakt dwanaście B L G. Zwycięski Session I P, Session I P A utworzony w browarze Pinta według inspiracji Tomasza Bogowicza i Agnieszki Szejbut. I papierek. Receptura na Milk Stout i receptura na Session I P A. Bardzo mi się to podoba, to sobie zostawię. Jak coś swojego będę działać. Kartonik dobry do wysyłania paczek. No i teraz próbujemy piwko. I P A to jest y, z cytrusami bardziej, będzie tropikalny, to żona lubi takie piwa, więc jej zostawię, a sobie spróbuję Milk Stouta zwycięskiego, bo lubię Milk Stouty. I spróbuję ze swojego szkła, bo z kartonu nieprzemyte, nie chcę tracić na to czasu. Bardzo ładnie się pieni. Piwo jest oczywiście cieplutkie. Pachnie fajnie, delikatnie bardzo pachnie. Nie jest mocny taki ten aromat. Albo ja mam słaby węch. Ale chyba nie jest mocny. Taki nie, nie jest taka uderzająca kawa. Fajna, delikatna kawka. Słodycz na finiszu i właśnie takie no, no kawę czuć, bardzo czuć kawę. Fajnie, delikatnie i, i, i lekko słodkie. Nie jest mocno słodkie.
Fajnie nasycone, ładna pianka, zajebiste piwko. Nie pamiętam, ile kosztowało. Może na przebitce, jak szukałem tego piwa, będzie widać, a jak nie, to trudno. Ale myślę, że to było coś koło trzydziestu złotych, dwudziestu kilku też. Warto spróbować. Bardzo dobre, a na dworze bardzo wieje. Można siedzieć w domu, pić piwa. Zdrówko.